Seat Ibiza 2015 rok. Finalnie kupiona blisko 10% taniej niż cena wyjściowa i już tłumaczymy dlaczego. Samochód był niewiele, delikatnie uszkodzony w lewą stronę, no i niestety trochę pokazuje nam się korozja. Tutaj gdzieś na dołach drzwi, tutaj na błotniku, trzeba będzie to ogarnąć, gdzieś tam klamka jest zarysowana. Doły progów z dwóch stron i ja to staram się, drugi nie będę pokazywał, żebyśmy się w szorcie zmieścili, a także tutaj wokół znaczka. Jednocześnie słychać też, że będzie sprzęgło do roboty, a tak naprawdę prawdopodobnie jest to łożysko to wyciskowe oporowe. Raczej ono daje o sobie znać. No i dzięki temu, tak jak już mówiłem, mamy o wiele lepszą cenę, ale jednocześnie mamy dwa komplety kół aluminiowych, dwa razy opony. Z przodu hamulce, które niedługo będą do wymiany, klocka zostało jakieś 30%, natomiast z tyłu są prawie nowe tarcze i klocki. Fajne, zadbane wnętrze, które jeszcze Wam postaram się pokazać. A Was zapraszam do lajkowania, hejtowania i subów.